Witamy Państwa bardzo serdecznie wprost ze Stacji Artystycznej Rynek. Agnieszka Kruk-Rutynowska.
Ewa Widomska.
Dziś na gorąco po aukcji podczas eventu charytatywnego Gliwice z Ukrainą. Drodzy Państwo, ze względu na ogrom prac, które na nas wpłynęły, nie wszystkie znalazły swoich nabywców. Dziś przedstawimy Wam pokrótce, co pozostało i zachęcimy Was do licytacji, bo cel jest słuszny, a na co zbieramy?
Zbieramy na rodziny ukraińskie, które trafią do Gliwic bądź już trafiły na najbardziej potrzebne artykuły i środki do życia.
Jako pierwszą prezentujemy Państwu pracę nieznanego artysty. Praca została przekazana przez gliwicką artystę Martę Zajączyńską-Kowalską. Praca została wykonana w technice akwareli na papierze. Przedstawia pejzaż. O artyście wiemy tyle, że dziesięć lat temu brał udział w pierwszym festiwalu Kaczyniec w Gliwicach.
Jest absolwentem Liceum Plastycznego w Jarosławiu na Podkarpackim.
Cena wywoławcza to sto pięćdziesiąt złotych. Serdecznie zapraszamy do licytacji.